Witam serdecznie, Wanat44. Szósty znios mamy. Ale zawinięta. Co tam jest? Widać, że fajne jajka, zdrowe, ładne. Ale co tam będzie? Samiczka Ghost. I jak myślicie, samczyk Blackhead, Mojave, Red Jean, Head Ghost dopuszczony. Ale aż mi zaparowało. Tak ma tutaj wilgotno. Zawsze 2 dni przed zrzuceniem jaj podlewam troszkę więcej. Nie tak oczywiście, żeby się woda lała, jak widzicie, tu jest sucho, ale zwiększam troszkę wilgotność, żeby te jajka były ładne, niezapadnięte, okrąglutkie. Ona skończyła tak naprawdę dzisiaj rano, bo widziałem wcześniej rano, że zaczęła i jakiś czas temu złożyła. Chcesz mnie ugryźć, co? Wyciągamy. Jak widzicie, bardzo dziwnie się ta samiczka zachowuje. Jest mega wystraszona, odwija się w ogóle od tych jaj. Więc myślę, że po prostu wyłączę na chwilę kamerę i ją z tego zdejmę, żeby tu nic nie powywracała. Jajka są przeogromne. Ja myślałem, że tam nie wiadomo ile będzie tych jaj. Okazuje się, że jest 6, ale one są naprawdę wielkie. Już będziemy je prześwietlać, sprawdzimy, bo one są wszystkie, zobaczcie, luźno, więc nie wiadomo, czy ona ich nie wyobracała w trakcie zdejmowania. Możecie się jeszcze zastanawiać z tym zwiększaniem wilgotności wcześniej u samiczki, skąd wiem, że samiczka będzie za chwilę składać. Oczywiście jest to wszystko trochę tak na oko, ale są pewne takie objawy, jak się dość często obserwuje samiczki, to widać, że ona już się powolutku szykuje. Oczywiście oprócz tego gniazda, to jeszcze później się tak podwija ten ogon pod te sploty. No w jakimś stopniu, w przybliżeniu można stwierdzić, że samiczka jest już naprawdę blisko składania, kwestia paru dni, więc wtedy właśnie tą wilgotność zwiększam, żeby te jajka, zobaczcie, były takie niezapadnięte, wręcz ta wilgotność, żeby była bardzo wysoka. Ale oczywiście nie można podlać tak, żeby woda podpłynęła pod samiczkę, bo wtedy jest po wszystkim, nie? Niektórzy nawet wyciągają miski z wodą, żeby nie było kompletnie żadnego zagrożenia, że samiczka na przykład wyleje taką wodę, bo wtedy jest po zniosie. Tak czy inaczej prześwietlamy, zaznaczę sobie jeszcze górę za chwilę i wkładamy do inkubatora.
No, kurczę. Tu nie ma żadnych żyłek. Ale są po tej stronie. Widzicie, jakie jest jajko obrócone? Teraz sprawdźmy. Tu jakieś są. Całkowicie jest na odwrót obrócone jajko. Dlatego tak istotne jest, kurczę, sprawdzanie tego. Tu jest zarodek i tu jest pęcherzyk powietrza. Zaraz po lewej stronie. Jeszcze trzeba obrócić. Całkiem było na odwrót. Myślę, że to jajko by się utopiło. Ten zarodek by się utopił, sorry. No, tu jest. To wszystko. I tak to musi być ustawione. Jedziemy dalej. Kurde, patrzcie, jest wszystko poobracane. <laughs> Dlatego, że ona się tak wierciła. Ona się strasznie wierciła. Tu jakoś chyba będzie ok. To i tak jest chyba przyklejone, więc to... Ty no ale... Kurde. Tu jest ok. Tu jest w miarę. Widzicie, to wszystko jest... A to ja patrzę na ten, nie patrzę na to, co nagrywam. Pewnie nic nie widzicie. Wszystko jest trochę na opak. No nic, zrobię tak, że ja je po prostu poodklejam i poprzewracam. Nie ma wyjścia. Za bardzo się o nie boję. No nic, wydaje mi się, że teraz jest jako tako, kurde. No ciężko to wszystko nam zobaczyć w środku. Dziwne są te jajka, dziwne są te żyłki. Dziwny jest ten pęcherzyk. To jakby wszystko słabo rozwinięte. Zobaczymy, co z tego będzie. Teraz się trochę biję z myślami, czy dobrze, że to przekręcałem. Zawsze to działało. Jak te, które przekręcałem, wszystko było zawsze ok. Inni hodowcy też tak robią, nie? Przecież nawet mają te takie specjalne wkładki, gdzie każde jajko jest jakby osobno włożone do inkubatora. Nie wiem, czy widzieliście u tych większych hodowców. Więc raczej się tak powinno robić. Jeżeli są oczywiście w kupie, no to w kupie. Też powinno być wszystko ok. Ale ja wolę się tu upewnić, poprzekręcałem, mam nadzieję, że w dobrym kierunku. Tyle. Teraz trzeba trzymać kciuki, mam nadzieję, że nic nie zawaliłem. Dobra, wężyk, tak zwanie do kąpania. Tutaj muszę zrobić porządek w tym pudle, wyczyścić, wymienić wszystko. Ona i tak na chwilę będzie siedzieć tam, tam jej dam miskę z wodą, niech ona się tam zwinie ładnie, będzie odpoczywać.
Mam nadzieję, kurde, że nie przekombinowałem. Zobaczymy. Będziemy na bieżąco obserwować. Będziemy widzieć, jeżeli to obracanie było błędem, no to od razu to wyczujemy. Jajka po prostu się zepsują. Nic z tego nie będzie, więc trochę, trochę, trochę się stresuję. No ale trzeba być dobrej myśli. Szósty znios, czekamy na jeszcze jeden. Tutaj samiczka normal, a pokażę wam ją, jaka jest nabita, jaka jest wielka. Moja największa samiczka jest naprawdę gigant. Tu wygląda na to, że tych jaj, kurde, patrzcie, jaka jest krowa. Coś wspaniałego. Ile ty sypniesz? Albo sypnie niedużo i będą wielkie jajka, albo sypnie ich dużo. Po prostu. No, nie wiem. Wygląda to naprawdę obiecująco. Samiczka normal. Kryta trzema samczykami. Nie wiem, co tam ją w końcu zapłodniło. Który samczyk. I tyle. Wielkie dzięki za oglądanie, za dotrwanie do końca. Dla tych wszystkich, którzy myśleli, że dzisiaj nie będą musieli oglądać mojego ryja, bo mają go już dość.